Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy Piotr i Jan wchodzili do świątyni na modlitwę o godzinie 9, wnoszono właśnie pewnego człowieka, chromego od urodzenia. Kładziono go codziennie przy bramie świątyni, zwanej Piękną, aby wstępujących do świątyni prosił o jałmużnę. Ten, zobaczywszy Piotra i Jana, gdy mieli wejść do świątyni, prosił ich o jałmużnę. Lecz Piotr wraz z Janem, przypatrzywszy mu się, powiedzieli: spójrz na nas. A on patrzył na nich, oczekując od nich jałmużny. Piotr powiedział: nie mam srebra ani złota, ale co mam, to ci daję. W imię Jezusa Chrystusa, Nazarejczyka, chodź. I ująwszy go za prawą rękę, podniósł go. Natychmiast też odzyskał władzę w nogach i stopach. Zerwał się i stanął na nogach, skacząc i wielbiąc Boga. A cały lud zobaczył go chodzącego i chwalącego Boga. I rozpoznali w nim tego człowieka, który siedział przy pięknej bramie świątyni, aby żebrać, i ogarnęło ich zdumienie i zachwyt z powodu tego, co go spotkało. Oto Słowo Boże.
Niech się weselą szukający Pana. Niech się weselą szukający Pana. Sławcie Pana, wzywajcie Jego imienia, głoście Jego dzieła wśród narodów, śpiewajcie i grajcie Mu psalmy, rozgłaszajcie wszystkie Jego cuda. Niech się weselą szukający Pana. Szczyćcie się Jego świętym imieniem, niech się weseli serce szukających Pana. Rozmyślajcie o Panu i Jego potędze, zawsze szukajcie Jego oblicza. Niech się weselą szukający Pana. Potomkowie Abrahama, słudzy Jego, synowie Jakuba, Jego wybrańcy. On Pan jest naszym Bogiem, Jego wyroki obejmują świat cały.
Niech się weselą szukający Pana. Na wieki będę pamiętał o swoim przymierzu, obietnicy danej tysiącu pokoleń, o przymierzu, które zawarł z Abrahamem, przysiędze danej Izaakowi. Niech się weselą szukający Pana. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej 60 stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak, że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem z Nazaretu, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że właśnie on miał wyzwolić Izraela.
Teraz zaś po tym wszystkim, dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Co więcej, niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zastali zebranych 11 i innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Czasami używamy takiego sformułowania, że jak przyjmę, że Jezus żyje, że Jezus naprawdę zmartwychwstał, to wtedy się wszystko zmienia. I jak to połączyć z naszym życiem, że się wszystko zmienia? Ta droga do Emaus to pokazuje. Bo to uczniowie w swoich wyobrażeniach, w swoich myślach odchodzą z Jerozolimy, idą gdzieś.
I idą w taki sposób, że już dochodzą do wsi, gdzie jest już późno, gdzie nawet przymuszają Jezusa, że już jest niebezpiecznie iść dalej, że już musisz zostać. I gdy odkrywają, że Jezus żyje, wszystko się zmienia. Nie ma niebezpieczeństwa, że nie można iść w nocy, nie ma już strapienia, nie ma tych problemów, z którymi odchodzili z Jerozolimy. Wszystko się zmieniło i chociaż okoliczności na zewnątrz są dalej takie same, to oni wracają pewni, że jest bezpiecznie i wracają do Jerozolimy natychmiast. To znaczy, że przyjąłem zmartwychwstałego Pana. To jest moje odwrócenie się od tego wszystkiego, gdzie uciekam, gdzie się boję, gdzie mam swoje jakieś wizje, że tutaj na mnie nastają, tu mnie nie lubią, a tamci coś jeszcze i muszę odchodzić z Jerozolimy, z miejsca świętego, muszę odejść tam, gdzie moje serce rośnie, z mojej grupy, z mojego powołania, tam, gdzie jestem zaproszony przez Boga, muszę odejść. Idę z Jerozolimy, z miejsca świętego. I co więcej, jak Pan Jezus nas spotyka wtedy na drodze i mówi: wracaj, chodź, nie ma co, to wtedy będziemy przekonywać Pana Jezusa: Ty jesteś chyba jedyny, który nie wie, co się dzieje w tej wspólnocie, co się dzieje w mojej rodzinie. Jedyny jesteś chyba, który nie znasz mojej żony, mojego męża, osoby, z którą mieszkam. Gdybyś wiedział, to i przekonujemy Go z całej siły. I Pan Jezus tak idzie z nami, próbuje, mówi, wyjaśnia, jak groch o ścianę. I to nic nie daje. Dalej idziemy w swoim kierunku, aż do momentu, że spotkamy zmartwychwstałego. Wtedy widzimy, co ja w ogóle robię, gdzie ja się kręcę, czemu nie wracam od razu. Ale potrzebne jest spotkanie z zmartwychwstałym, które tak przekierowuje nasze oczy, że to wszystko, co do tej pory mówiliśmy, to całe odejście z Jerozolimy, te wszystkie argumenty, które mieliśmy do Jezusa, w końcu widzę, co za bełkot. Sami się zaczynamy z siebie śmiać. Myślę, że ci, którzy mają więcej lat, to już mogą powiedzieć, już nieraz się z tym spotkałem, że gdzieś się wkręciłem i po jakimś czasie zaczynam sam się z siebie śmiać, jak to wszystko urosło we mnie. Takie wielkie, ta wrogość, nielubienie kogoś, niechęć do kogoś, takie wielkie. W końcu jedna rozmowa, przyszedł Jezus. Jedna rozmowa, jedno spotkanie, przyszedł Jezus i się wszystko wyjaśniło. Nagle odwraca się, bo Jezus żyje. To jest to spotkanie z zmartwychwstałym. W przypadku uczniów z Emaus to ocaliło ich w tym wszystkim Pewna cnota, którą nazywamy gościnnością. W listach świętego Piotra to jest najważniejsza, najważniejsza cnota, najważniejszy dar, który możemy przyjąć, gościnność. Że byli uparci, że jest niebezpiecznie iść w nocy i musisz zostać z nami i u nas nocować. Oni nie przymuszali Jezusa, tylko przymuszali tego kogoś w trosce o Niego. Byli po prostu gościnni. Otworzyli swój dom i na siłę, że musisz zostać. Chociaż i to niebezpieczeństwo, ta ciemność się okazała dla nich później żadną trudnością, żeby wracać, ale gościnność ich ocaliła. I czasami jest tak, że mamy jakąś cnotę, jakiś dar Boży, który w nas jest. Czasem to będzie spojrzenie, czasem to będzie chęć rozmowy, modlitwy za innych, że nas to gdzieś zatrzymuje, że spotykamy zmartwychwstałego na nowo. Przez to, że z czegoś nie rezygnuję, co Bóg nam daje. I te dary, które mamy, tę cnotę, może być różna u nas. U jednych to będzie gościnność, a u innych wrażliwość, chęć rozmowy z człowiekiem, albo modlitwa, albo coś jeszcze. Trzymali się tego i zasiedli z Jezusem do stołu. To bycie przy stole jest momentem, kiedy opadają łuski. Kiedy podchodzimy do Eucharystii, kiedy się w końcu dobrze wyspowiadamy i wszystko wraca do normy. To jest Ewangelia. Muszę wam powiedzieć, że jeszcze to pierwsze czytanie mnie zatrzymało. To zatrzymało mnie w takim kierunku, że Piotr i Jan, którzy idą do świątyni, spotykają żebrzącego, który jest kaleką i mogą powiedzieć do niego: nie mam srebra ani złota, ale co mam, to ci daję. W imię Jezusa Chrystusa chodź. No i chory wstaje. Owocem tego, że on jest zdrowy, jest to, że potem Piotr i Jan są prześladowani, trafiają do więzienia. To jest, tak było, tak jest, że tam, gdzie są cuda, tam zaraz jest prześladowanie tych, którzy te cuda robią w imię Jezusa. Więc Biblia działa tak samo, mówi o takim działaniu również dzisiaj, ale to, co powiedział Piotr i Jan, nie mam srebra ani złota, co mam, to ci daję. Tak sobie dzisiaj patrząc na to czytanie, tak sobie pomyślałem, że dzisiaj to trzeba by powiedzieć, mam srebro i złoto i tego ci nie daję, ale to, co ci daję, to chcę, żeby się, pomodlę się, żebyś był uzdrowiony. To jest bardzo często gdzieś taki hamulec w naszych charyzmatach, Gdzie to zaufanie do Pana Boga jest takie, że no, jak nie modlitwa, to zawsze jeszcze jest inna opcja. No, jeszcze możesz się leczyć. Nie? I tu nie chodzi o to, żeby się nie leczyć, tylko że w naszym sercu ta opcja się pojawia. To albo z naszej strony, to w naszym myśleniu, w naszej wierze, no, że jeszcze są inne warianty poza uzdrowieniem. Nie mogę powiedzieć, nie mam nic, a to, co mam, to ja mam, a daję ci coś z innej kieszeni, z tej kieszeni duchowej. To jest jakiś ból, że dzisiaj pokładamy ufność większą w zaradności niż w Bogu. No i potem się dziwimy, że tam, gdzie są biedne kraje, tam, gdzie może nie chodzi koniecznie o NFZ, ale w ogóle o medycynę, gdzie jest mniej rozwinięta, jest więcej uzdrowień. Ale oni mówią bardzo wyraźnie, nie mam srebra ani złota. I tak sobie tak popatrzyłem na siebie, żeby powiedzieć, że mam srebro i złoto i ci go nie daję. Bo nie. Bo jest moje. Ale pomodlę się za ciebie z wiarą, więc przyjmij to. To nie jest Ewangelia. To jest część tego słowa. I może to jest jakimś też powodem na to, że charyzmaty są tak rzadkie, a powinny być tak częste. A może to, że owocem takiej modlitwy jest zaraz prześladowanie ze strony obrońców Kościoła, czy obrońców świątyni, faryzeuszów, którzy za chwilę Piotra i Jana właśnie z powodu tego uzdrowienia wtrącą do więzienia i zabronią im mówić. Także przyjęcie Chrystusa zmartwychwstałego też wiąże się z tym, z taką ewangelizacją trudną, w której uczestniczą apostołowie, ale jednocześnie, tak jak w drodze do Emaus, jak Jezus żyje, to nawet Piotr i Jan, będąc w więzieniu, nie poddają się, tylko wychodzą i dalej głoszą, bo On jest zmartwychwstałym Panem, który czyni cuda dzisiaj. Amen. Chcemy Ci, Boże, teraz powierzyć intencje, które są w naszych sercach.
Panie, prosimy Cię za <clears throat> papieża Franciszka, za biskupa Grzegorza, za arcybiskupa Grzegorza, za wszystkich kapłanów, aby Panie ten czas, kiedy Ty pokonałeś śmierć, kiedy dałeś nam nowe życie, był błogosławionym czasem i aby właśnie kapłani przyjęli też do serca Ciebie zmartwychwstałego. Ciebie prosimy. Panie, prosimy Cię, abyśmy tylko w Tobie pokładali naszą nadzieję. Prosimy Cię, Panie, abyśmy potrafili się dzielić wszystkim tym, czym nas obdarzyłeś, ale nade wszystko, abyśmy potrafili się dzielić Twoją miłością. Ciebie prosimy. Panie, prosimy Cię o umiejętność dawania radosnego świadectwa Ewangelii dla chrześcijan. Ciebie prosimy. Panie, prosimy Cię, otwórz nasze uszy, otwórz nasze serca, abyśmy zaczęli pytać, zaczęli Ciebie słuchać w każdej sytuacji, która spotyka nas w naszej codzienności, każdego dnia. Abyśmy najpierw pytali Ciebie i chcieli Ciebie słuchać, chcieli przyjąć te słowa, które do nas kierujesz za prawdę. Ciebie prosimy. Panie, prosimy Cię o taką łaskę, abyśmy zapragnęli, abyśmy się zgodzili na to, że kiedy Ty, abyśmy Cię zaprosili do naszego życia i wyrazili zgodę na to, że kiedy Ty będziesz nas prowadził, wszystko w naszym życiu może się zmienić. I abyśmy byli całym sercem na to przygotowani. Ciebie prosimy. Oraz w intencjach parafialnych.
Za świętej pamięci Stanisława, zmarłych z rodziny Kowalczyków i Gałązków, za świętej pamięci Władysława, zmarłych z rodziny Buczków, za świętej pamięci Mariusza, Marię i Eugeniusza. Dajemy ich wszystkich Twojemu miłosierdziu, dobry Boże. Pragniemy, aby byli w niebie, Ty bardziej tego pragniesz od nas. Przyjmij ich, Boże, Ciebie prosimy. Dobry Boże, weź nas w swoje ręce i prowadź ku sobie, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Bardzo dziękuję za to, że wysłuchaliście tego kazania, że pomodliliście się razem z nami. Proszę Was o to, żebyście dali kciuka w górę. Jeżeli ktoś z Was nie subskrybował naszego kanału, zróbcie to koniecznie. Jeżeli możecie dać nam wsparcie na robienie transmisji internetowych, to do tego Was bardzo zachęcam. Możecie to zrobić w opisie tego filmu. Macie linki do szybkiego wsparcia, czy to przelewem błyskawicznym, czy kartą. I dzięki Waszemu wsparciu możemy transmitować to, ponieważ to się wiąże z tym, że jest sprzęt, że jest obsługa tego sprzętu i to wszystko ponosi koszty. A chcemy robić coraz więcej transmisji. Dzięki za każdy grosz z Waszej strony. Do zobaczenia.